Świąteczne granie na ArcelorMittal Park. Dzisiaj starcie z Podbeskidziem Bielsko-Biała, które przyjedzie również wspierane przez swoich kibiców. U nas jak zwykle frekwencja dopisuje. Cieszymy się, że jesteście na każdym meczu. W Fanstorze kolejne nowości, koszulki, bluzy, nowa dostawa czapek. Myślimy, że atrakcji będzie coraz więcej i liczymy na trzy punkty.
Cześć. Przede wszystkim chciałbym na początku podziękować wszystkim osobom, z którymi miałem okazję współpracować tutaj w trakcie pobytu w Zagłębiu. Dzisiaj wracam na ten stadion z Podbeskidziem, ale no na pewno nie będzie sentymentów, walczymy o trzy punkty i mam nadzieję, że te trzy punkty do Bielska-Białej wrócą, że chociaż Wielka Sobota to i wielki mecz niech będzie. Walczymy o czołową szóstkę dalej, więc zwycięstwo w Sosnowcu na pewno będzie na wagę złota. Niech ten dobry mecz będzie, a wszystkim kibicom życzę też zdrowych, spokojnych, wesołych świąt wielkanocnych.
Zapraszam na mecz. Opowiem króciutko o murawie. Przygotowana jak zawsze w najlepszym stanie. Może dzisiaj trzy milimetry dłuższa jak, jak standardowo na mecz, ale myślę, że piłkarzom na pewno nie będzie przeszkadzać, a sprzyjać.
Należy wspomnieć, że po raz kolejny sponsorem meczu jest firma Nowak Mosty. Bardzo dziękujemy za wsparcie i zaufanie.
Oho, przyjechali do Betlejem pasterze. Znaczy się kibice Podbeskidzia chciałem powiedzieć. Coś mi się z świętami pomyliło.
Chorwacka święta wielkanocne nie różnią się niczym od polskich. Tak samo święcimy jajka, koszyczki, tylko nie ma śmigusa bigusa.
Święta są takie same jak w Polsce, mniej więcej też trzy dni wolnego, zawsze idziemy do, do kościoła i robimy jajka i, i no jest wszystko, wszystko podobne jak tutaj.
Yeah, we go with church with family, and after church we can have, I don't know, family dinner with friends and
And what, what kind of dinner is it?
I don't know, we have so many dishes, so it's like a lot.
okay. You know, in Poland we've got three days off. This is three days of uh, celebration. In your country, is it three days of celebration or?
No, no. In our country it's quite different. We have one day, but it's like a big day for us.
In Easter, the in Spain, the, they do the processions that they go with the street. They start in Thursday. They start. They have a procession Thursday, Friday, and Sunday, and they go with Jesus Christ walking with the walking in the street, and, and that's it. We have a dessert that is a torrija, that is like a it's a dessert that is different than here.
Wygramy?
Gramy lewa, prawa, same stopy, nie możemy oddać do tego samego i kto dwa razy się skusi, ten dostaje pstryczka w ucho.
Tak, no przed meczem zawsze trochę się bawimy piłeczką z Grzesiem, trochę rozciągania.
Wielka Sobota już za moment, rozpoczynamy mecz Zagłębie Sosnowiec Podbeskidzie Bielsko-Biała. Około sześć tysięcy kibiców w tym momencie na liczniku. Wielkie, ogromne dzięki i również ogromne życzenia zdrowych, wesołych, spokojnych i przede wszystkim zwycięskich świąt. Do boju Zagłębie!
Czujecie sami boisko, co możecie robić. Są pewne schematy, ale nie bierzemy wszystkiego zero-jedynkowo.
Pany, przede wszystkim w teniskach jesteśmy, to cierpliwie, spokojnie, blisko siebie. Nikt się nie wyrywa, razem wszyscy pracujemy i się komunikujemy. A jak idziemy wysoko do presu, idziemy też razem wszyscy, na maksa. Nie ma dzisiaj odpuszczania, pany, tylko trzy punkty się liczą. Uwierzmy, że możemy na zero zagrać. Przede wszystkim wiara w to.
Dawać wszyscy, dawać wszyscy. Panowie, mamy cel. Mamy cel. Żeby ten cel zrealizować, to trzeba wygrywać u siebie. Trzeba mecze wygrywać tutaj w domu. To jest nasz dom, tak jak tu jest napisane. Nasza twierdza. Żeby twier- twierdza to była, to trzeba jej bronić, a przede wszystkim też atakować. Musimy k***a, atakować, musimy pokazać, że to jest właśnie nasz dom. I tu trzeba dzisiaj wygrać. Trzeba wyszarpać k***a, te punkty. Jakkolwiek. Także panowie, dawać. Grzesiu, krzyczysz.
Kto wygra?
Gdzieś sobie, żeby Zagłębie zdobyło trzy punkty.
Dużo kolegów, koleżanek. Patrz!
Patrz, Alusiu, zobacz!
Pana Leszka.
Pięć minut!
sześćdziesiąta ósma minuta spotkania.
Pierwsza połowa była słaba, nie ma co ukrywać w naszym wykonaniu. Na pewno na, na wiele więcej nas stać. Byliśmy źli w przerwie, to na drugiej połowie wyszliśmy już z lepszym nastawieniem, wydaje mi się, i, i pokazaliśmy, że no, w drugiej połowie byliśmy lepszym zespołem i żałujemy, że nie, że nie ma trzech punktów. E, natomiast zero z tyłu, ja jako obrońca jestem usatysfakcjonowany, bo do zadowolenia jeszcze mi daleko.